Przenieś się myślami do alternatywnej wersji Westeros, gdzie złowrogie siły zza muru budzą się do życia nie w epoce Daenerys Targaryen, ale dwa wieki przed jej narodzinami. W tym czasie potężna dynastia Targaryenów wciąż niepodzielnie rządzi siedmioma królestwami, utrzymując swą władzę dzięki sile smoków i bezwzględnym metodom. Jest to rzeczywistość przedstawiona w serialu Ród Smoka, gdzie ród Targaryenów osiągnął szczyt swojej potęgi, dysponując armią smoków. Jednakże gdy na północy pojawią się pierwsze oznaki nienaturalnej zimy, dotychczasowe spory o władzę ustąpią miejsca walce o samo istnienie królestwa i jego mieszkańców. Drodzy widzowie, jeśli podobają Wam się nasze filmy i chcecie być na bieżąco z nowymi treściami, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj. To naprawdę wiele dla nas znaczy. Pamiętajcie też, że Wasze komentarze i polubienia pomagają nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Dzięki Waszemu zaangażowaniu możemy rozwijać nasz kanał i dostarczać Wam coraz ciekawsze materiały. Rok 129 po podboju Aegona. Królestwo stoi na krawędzi wojny domowej. Król Viserys I niedawno zmarł, zostawiając spór o sukcesję między córką Rhaenyrą a synem Aegonem II. Jednak gdy zbliża się konflikt znany jako taniec smoków, z lodowatej północy nadciąga znacznie poważniejsze niebezpieczeństwo. Raporty Nocnej Straży stają się coraz bardziej alarmujące. Zwiadowcy powracający zza muru wydają się odmienieni, jakby utracili część swojej tożsamości. Dzikie plemiona, znane z wzajemnych waśni i podziałów, nieoczekiwanie jednoczą się w masowej migracji na południe. Zjawisko dotąd niespotykane. Południowi lordowie początkowo bagatelizują te sygnały, traktując je jako przesadzone opowieści. Jednakże, gdy zima zaczyna pokazywać swoje najbardziej srogie oblicze, a umarli podnoszą się z grobów, rzeczywistość staje się zbyt przerażająca, by można było ją dłużej ignorować. Zbliżający się konflikt wewnętrzny traci na znaczeniu wobec nadciągającego, potężniejszego zagrożenia. Rhaenyra i Aegon II, pretendenci do Żelaznego Tronu, muszą podjąć brzemienną w skutki decyzję.
Czy trwać w walce o władzę, czy też połączyć siły przeciw wspólnemu niebezpieczeństwu. Od tego wyboru zależy los Westeros. Początkowo napięcie między zwaśnionymi stronami może eskalować, gdyż każda będzie chciała dowieść swojej legitymacji do tronu i zdolności obrony królestwa przed białymi wędrowcami. Jednak w obliczu rosnącego zagrożenia pragmatyzm może przeważyć, prowadząc do tymczasowego rozejmu i utworzenia sojuszu. W walce z armią nieumarłych potężne smoki rodu Targaryenów stają się głównym atutem królestwa. W odróżnieniu od ery Gry o Tron, gdzie występowały zaledwie 3 smoki, obecna epoka może pochwalić się blisko 20 ognistymi bestiami. Spektakularnym widokiem byłby Wagar, największy z żyjących smoków unoszący się nad murem z Aemondem Jednookim na grzbiecie. Taktyka wykorzystania smoków mogłaby obejmować rozpoznanie terenu za murem z powietrza, konstruowanie przeszkód z roztopionego śniegu i lodu przy użyciu smoczego ognia, atak z góry na hordy upiorów, a także ewentualna konfrontacja z lodowymi smokami Nocnego Króla. Ta strategia mogłaby znacząco zmienić układ sił w konflikcie z białymi wędrowcami, dając królestwu realną szansę na zwycięstwo. Odkrycie słabości białych wędrowców wywołuje gorączkowe poszukiwania skutecznej broni przeciwko nim. Smocza Skała, ancestralna siedziba rodu Targaryenów, nabiera kluczowego znaczenia strategicznego ze względu na ogromne złoża obsydianu. Targaryenowie mają możliwość intensyfikacji wydobycia, przekształcając wyspę w potężny bastion zbrojeniowy. Równocześnie oręż wykonany ze stali waleriańskiej staje się obiektem pożądania wszystkich rodów królestwa. Jego rzadkość sprawia, że rodziny posiadające dziedziczne miecze z tego materiału, takie jak ród Starków władający lodem, zyskują niezwykłą wartość w obliczu zbliżającego się konfliktu. Siedem królestw może zostać zmuszone do zawarcia bezprecedensowych sojuszy z ludami mieszkającymi za murem. Sytuacja ta mogłaby prowadzić do fascynujących interakcji, gdy wyniosłe rody i ich przedstawiciele stanęliby do walki ramię w ramię z tymi, których dotąd postrzegali jako dzikich. Umiejętność przetrwania w trudnych warunkach oraz doświadczenie w potyczkach z białymi wędrowcami, jakimi dysponują ludy zza muru, mogłyby okazać się nieocenione. Niemniej jednak próba włączenia ich do struktur militarnych Siedmiu Królestw wiązałaby się z poważnymi wyzwaniami natury logistycznej i kulturowej. Ponadto pojawienie się białych wędrowców może diametralnie zmienić równowagę sił w Westeros. Dotychczasowi przeciwnicy mogą być zmuszeni do tworzenia nieoczekiwanych sojuszy w celu przetrwania. Ród Starków dysponujący starożytną wiedzą o długiej nocy może zyskać kluczowe znaczenie w nadchodzących wydarzeniach. Targaryenowie jako potomkowie starożytnej cywilizacji mogą posiadać dostęp do zapomnianej wiedzy magicznej. Ta moc może okazać się niezbędna w konfrontacji z innymi. Poszukiwania pradawnych manuskryptów i reliktów z Valyrii mogłyby ujawnić innowacyjne sposoby zwalczania białych wędrowców. Przepowiednia o księciu, który został obiecany, zyskuje nową interpretację w kontekście rywalizacji między Rhaenyrą a Aegonem II. Oboje mogą uważać się za wybrańców przeznaczenia, co nadaje ich konfliktowi wymiar mistyczny. Każde z nich dąży do wypełnienia proroctwa, widząc w tym uzasadnienie swoich roszczeń do Żelaznego Tronu. Ta wizja łączy elementy magii, starożytnych tajemnic i przepowiedni, tworząc fascynującą warstwę fabularną, która mogłaby wzbogacić historię Targaryenów i ich walkę o władzę. Westeros stoi przed obliczem zimy, jakiej nie widziano od tysiącleci, a biali wędrowcy zbliżają się nieubłaganie. W odróżnieniu od sytuacji znanej z Gry o Tron, długie lato jeszcze nie nastąpiło, co potencjalnie stawia królestwo w lepszej pozycji do stawienia czoła nadchodzącym wyzwaniom. Niemniej jednak mieszkańcy mogą zostać zaskoczeni magiczną naturą tej zimy. Konsekwencje postępującego ochłodzenia mogą obejmować masowe migracje ludności na południe, niedobór żywności i konieczność jej racjonowania, zamarzanie szlaków wodnych, co utrudni handel i transport, a także konieczność rozwoju innowacyjnych technologii umożliwiających przetrwanie w ekstremalnie niskich temperaturach. Konflikt z białymi wędrowcami miałby znaczący wpływ na ekonomię Siedmiu Królestw. Żelazny Bank z Braavos mógłby stać się kluczowym źródłem finansowania tej wojny, co mogłoby prowadzić do interesujących powiązań ekonomicznych między Westeros a Essos. Przerwanie tradycyjnych szlaków handlowych mogłoby skutkować niedoborem niektórych dóbr. Z drugiej strony sytuacja ta mogłaby stymulować rozwój nowych sektorów gospodarki, szczególnie tych związanych z produkcją uzbrojenia oraz sprzętu dostosowanego do zimowych warunków.
Nadejście białych wędrowców może podważyć autorytet wiary siedmiu. Konsekwencją tego może być renesans kultu starych bogów oraz rosnąca popularność R'hllora, zwanego Panem Światła. Wyznawcy R'hllora władający magią ognia mogą przyciągnąć nowych zwolenników, gdyż ludzie będą poszukiwać skutecznych metod walki z zimnem i ożywionymi trupami. Ta sytuacja może prowadzić do napięć między różnymi grupami wyznaniowymi, a w najgorszym scenariuszu nawet do konfliktów zbrojnych na tle religijnym w obliczu zagrożenia ze strony białych wędrowców. Zagrożenie ze strony białych wędrowców może stać się katalizatorem gwałtownego rozwoju technologii obronnych i militarnych w Westeros. Ta przyspieszona ewolucja mogłaby znacząco zmienić oblicze kontynentu w okresie, w którym rozgrywa się akcja Gry o Tron. Potencjalne kierunki innowacji obejmują zaawansowane techniki metalurgiczne pozwalające na produkcję oręża o jakości zbliżonej do walyriańskiej stali, innowacyjne metody przechowywania i konserwacji zapasów żywności, konstrukcję wyrafinowanych machin oblężniczych zdolnych do powstrzymania ogromnych hord nieumarłych oraz projektowanie wielofunkcyjnych pancerzy zapewniających ochronę przed mrozem oraz bronią białych wędrowców. Zagrożenie ze strony białych wędrowców miałoby daleko idące konsekwencje wykraczające poza Westeros. Rozprzestrzenianie się wieści o nadciągającym niebezpieczeństwie mogłoby wywołać zróżnicowane reakcje w innych regionach. Wolne miasta stanęłyby przed dylematem. Z jednej strony mogłyby zaoferować wsparcie Westeros, uznając, że jego upadek uczyniłby je następnym celem. Alternatywnie mogłyby zdecydować się na izolację, zamykając granice w obawie przed masowym napływem uchodźców. Wyspy Letnie, ten odległy, tropikalny archipelag, mógłby przekształcić się w bezpieczną przystań dla zamożnych mieszkańców Westeros szukających schronienia przed nadciągającą zagładą. Częściowo autonomiczne Dorne mogłoby wykorzystać destabilizację sytuacji na kontynencie do wzmocnienia swojej niezależności. Alternatywnie mogłoby rozważyć sojusz z Targaryenami w obliczu wspólnego, potężniejszego wroga. W alternatywnej wersji wydarzeń Westeros mogłoby mieć lepsze perspektywy w konfrontacji z białymi wędrowcami niż w oryginalnej grze o tron. Czynniki sprzyjające to Skoordynowana siła licznych smoków, silniejsza jedność królestwa oraz wczesne ostrzeżenie o zbliżającym się zagrożeniu. Ród Targaryenów władający smokami i dysponujący potencjalną wiedzą magiczną mógłby odegrać decydującą rolę w pokonaniu Nocnego Króla i jego sił. Z drugiej strony wcześniejsze starcie z zagrożeniem przy niedostatecznej znajomości efektywnych taktyk walki mogłoby przynieść jeszcze gorsze konsekwencje. Istnieje ryzyko, że biali wędrowcy mogliby przeniknąć głębiej na południe, być może nawet osiągając królewską przystań. Taki obrót spraw mógłby doprowadzić do prawdziwie apokaliptycznego scenariusza dla całego kontynentu.